Nowości, nowości. Dotarły do nas nowe echosondy EXTREME-MASTER S trzysta, dwa razy mocniejsze od modelu S dwieście, z czujnikiem temperatury i niesamowitą dokładnością osiemset kiloherców versus siedemset piętnaście kiloherców. Ale to nie wszystko. Nadajnik Extreme L R S, znany ze świata dronów, niezawodny, o imponującym zasięgu, w pełni zgodny z polskimi wymaganiami. A do kompletu konsola sterująca Extreme One, w której sterujesz łódką, zapisujesz punkty i echogramy, a wszystko zsynchronizujesz z chmurą Microsoft. Extreme One, jedna konsola, pełna kontrola.
Kawka, odpalamy zapisany echogram. I spokojnie typujemy dobrą miejscówkę, przewijając palcem to w lewo, to w prawo. Tutaj mamy ładną górkę bez roślinności i mułu. Możemy przesuwać połówkę po to, żeby zwiększyć obszar roboczy. Zapisujemy punkt. Punkt mamy zapisany. Możemy poszukać kolejnej miejscówki. Tutaj też mamy fajną górkę. Możemy sobie zoomować obraz. Jak widać, troszeczkę wyżej mamy zaznaczoną termoklinę. Te białe. Zaznaczamy, żeby czerwona linia była na górce. Następnie klikamy sobie zapisz, opisujemy. I kolejna miejscówka zapisana. Możemy sobie zobaczyć ślad, jak pływała łódka. Oraz przełączyć mapę na satelitarną.
Będąc nad łowiskiem, widzimy dwa zapisane punkty. Możemy włączyć dymki, gdzie zobaczymy opis punktu, jak głęboko jest w tym punkcie oraz odległość od punktu home.